Pewnie chciałabyś wiedzieć, jaka jest temperatura w pokoju, w którym będziesz kąpała dziecko. Otóż najważniejsza to jest dwadzieścia dwa stopnie, zapamiętaj sobie. Drugą podstawową rzeczą, jaką pewnie będziesz chciała wiedzieć, to jest ile wody wlać do wanienki, żeby maluszek, maluszka można było spokojnie i bezpiecznie wykąpać. Otóż mamy tutaj wodę. Podejdź i zobacz. Górna granica maksimum wody, jaką powinnaś wlać, to jest mniej więcej taka granica.
Hmm?
Wtedy twój maluszek bezpiecznie będzie mógł się wykąpać. Oczywiście jak każda świeżo upieczona mama, będziesz chciała wiedzieć temperaturę wody. Temperatura wody do kąpieli jest w granicach od trzydziestu siedmiu do czterdziestu stopni maksimum. I na pewno coś zaopatrzysz się w termometr, żeby to po prostu
Koleżanka też mówiła, żeby w łokieć.
też jak najbardziej. To są stare nasze babci, babcine sposoby, ale wszystkie mamy zawsze mają w domu termometr. Dzisiejsze mamy no, kupują ubranka, żeby łatwo było i szybko rozebrać maleństwo, żeby łatwiej było dostać się i zmienić mm, pampersa czy pieluszkę, ale w ten sposób to należy wykonać.
Pieluszkę.
I już mamy maluszka. Powoli ściągamy y, rękawek, ściągamy ubranko. Oczywiście delikatnie położymy sobie tutaj. Y, może spójrz, bo jest to bardzo istotna sprawa y, składania i zakładania pampersa. Y, przy okazji Ci pokażę, y, jak należy prawidłowo łapać i y, posługiwać się y, właśnie założeniem, postępować, żebyś po prostu prawidłowo dzieciątko przewinęła. Otóż tak, nie powinnaś nigdy za nóżki do góry pociągać. Twoim zadaniem będzie albo złapać w ten sposób i wyciągnąć pampersa, albo pod pupcie i założyć pampersa. Ale my wracajmy do naszej kąpieli. Mamy maluszka, proszę zobacz.
Zawsze ręka jedna pod główkę.
Tak, zawsze pamiętaj, trzymamy bezpiecznie, usztywniamy kark i szyję. Wkładamy maluszka do wody i łapiemy sobie tutaj pod bark i nasz maluszek nie będzie się nigdzie przesuwał. Jest on bezpieczny, pewny. I proszę zobaczyć, zaczynamy od główki, jedziemy po kolei, staramy się dotrzeć szyja, dokładnie myjemy okolice pachy, W okolicy brzuszka staram się oczywiście mm, nie zalać pępuszka, bo wtedy szybciej i zasycha i mumifikuje się i wtedy mamy o wiele szybciej odpadnięcie naszej pępowiny u naszego maluszka. Kolejną sprawą, jaką jest, jeżeli już maluszka wykąpałyśmy, pamiętaj jeszcze, że do, do kąpieli raczej nie, nie stosujemy mydła. Mydło zbyt wysusza naskórek. Poza tym zmiany, które są na skórze dziecka, które są zaraz po urodzeniu i zmiany te występują praktycznie do miesiąca czasu. Najpierw mamy rumień noworodka, później mamy trądzik noworodka i łuszczenia noworodka. Bardziej zalecane są w tej chwili przez lekarzy yy, albo leczniczo natłuszczające płyny do wlewania to, albo wręcz yy, kosmetyki bardziej natłuszczające, czyli stosujemy kosmetyki wlewające w celu natłuszczenia naszego naskórka.